Już Marko, z tej Madi, dzisiaj jesteśmy w grze, która nam rozwali mózg, więc zostawcie łapkę w górę, żeby mi nie rozwaliła. Które zwierzę jest największe? Na obrazku lew. Lew jest największy, no przecież to... Co zrobić, żeby kwiat zakwitnął? W ogóle chmura się rusza. Dobra. Jaki piękny kwiat. Nie chcę kręcić waszym kołem. Nie, dziękuję. Dziwne. To było całkiem proste. No tak, które z nich jest najbliżej nas? <laughs> Ja nie mogę. Pamiętaj, że wszystko może być częścią rozwiązania. Jak bardzo podoba ci się nasza gra? Czekajcie. Dobra, znowu jesteśmy. <coughs> Aha, czekajcie. Właśnie. Dobra, jesteśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A, dobra. Zawsze szukaj drugiego dna, dobrze. Jeśli wyprzedzisz drugiego zawodnika, to które miejsce zajmujesz? No drugie. Teraz pora wyprzedzić lidera. Aha. Przesuń w lewo, aby odblokować. Niezłe, co?
A nie, to dobra, widzowie, pa!
Czekajcie, widzowie. Nakarm kota, bo jest głodny. Można tutaj... Kot! O Boże, słowo kot również oznacza kot. No przecież. Tak. Gdzie jest zielona kula? A. Niebieski plus żółty równa się zielony, podstawy łączenia barwy. Tak, tak, tak. Co jest nie tak z tą ilustracją? Gościu ma 6 palców. On ma 6 palców. On ma 6 palców. Który z nich jest najdłuższy?
Czekajcie. Styczeń, luty, marzec. Marzec? Nie, czekajcie. A kwiecień, bo ma najdłużej litery. Kwiecień ma najwięcej liter. Tak. Złap 5 sztuk spadających jabłek. Okej. Czekajcie, a jak idą do góry, to więcej muszę złapać, czyli a spadających. Oh man. Nie nabierzecie mnie już. Ja nie chcę, znowu kliknąłem. Nie nabierzecie mnie znów. Nie! Spadające jabłka. Spadające jabłka. O. Dobra, złapę zero. Jakim cudem te jabłka latają? Aha. Mruczek musi przeskoczyć na drugą stronę. Skacz. Mruczek, mruczek, mruczek. Skacz. Nie, nie. Chciałam... Grzyb się ruszył. Skocz na grzyba. A trochę tutaj, dobra. A jeszcze trochę. Dajmy mu tego. Dun, dun, dun. Super mruczek. Nie chcę kręcić waszą głową. Wyłącz to. To jest zbyt niebezpieczne. Jaki debil będzie to wyłączał gniazdem? Znaczy, nożyczkami. Po prostu to wyłączyć. To było takie łatwe. 4 dodać 5 razy 5 odjąć 2. To będzie 25, 29, 27. Dziękuję. To są podstawy matematyki. Dobra. Dotknij liczby w kolejności 1, 49, 85, 7, 11. Tak. Aha, czyli to, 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 5. Czekajcie. 49. Później to, to, to. Później 7, 11, 7, 11. Jest! Masz dobrą pamięć, dziękuję. Wybierz bonus. Nie, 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 nie. Podaj ukrytą liczbę. 5 odjąć 5, 15.
To nie mam mięsa, nie? Czekajcie, to było tak. 0. 40, bo podaj ukrytą. Warto patrzeć pod różnymi kątami. Ile miesięcy ma 28 dni? 0. 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Czekajcie, a 28? 0. Ja nie wiem. 31. 31? 28? Czekajcie, o co tutaj? 59? Co? Ej, ja kompletnie nie rozumiem tego. Ja... Dobra, obejrzymy wideo, czekajcie. Dobra. Dobra, teraz to. Też łopatą. Naprawdę ratujesz ludziom życie. Dziękuję, dziękuję. Co? Czekajcie. Dobra, jesteśmy. Znajdź czarną owcę. Wyjąłem sobie 25 tego. Musimy klikać ciągle, nie? Co? No jest! No jest, no jest. Jaka litera kończy na...
Alfabet. Mam nadzieję, że nie zaznaczyłeś Z. Ała. Wśród kotów ukrył się pewien intruz. Od razu go zobaczyłem, jak popatrzyłem na to, nie? No jest wszędobylski szczur. Uratuj ją. Dawaj go piorun, deszczem, piorunem, dobra. Boże, czekajcie. Ukarany przez niebiosa. Złapmy. Czekajcie, gdzie tu będziemy jeść? Nie ma. Ha. <laughs> Ja nie mogę. Bo zobaczyłem, zawsze wybierz drogą na skróty. To nie było skrótu. Jack znowu jest głodny, pomóż mu. No weź tu żryj. Zero tu mysz, jeszcze tuńczyka ze zerze. Różek nie powinien tyle jeść. No wiem, wiem właśnie. Sprawy sobie się zakochali. Co? Nie, nie, nie. Ja chcę poziom 20. Ja chcę poziom 26. I to zobaczyć. No coś się dzieje. Pierścionki? Serio? A balon się przebił. Miłość od pierwszego wejrzenia. Tak, bo on wszystko. Kiepski rzut, pomóż mi proszę. Pomóż mi proszę. Potrzęś mi telefonem. Jakie to było proste! Wow, co za szczęście. Zaznacz wszystkie cielaki. O Boże, ile małych śmierdziochów i pieluch do zrobienia. Cóż za szczęśliwa rodzina. Aha. Zaznacz kota po prawej. Nie, ty, nie. Kota po prawej, tam był kolejny kot! Dobrze się schował. No, dobrze się schował, bo nie widziałem go. Podaj liczbę różnic między obrazkami. No, obrazkami. Ja są dokładnie takie same. Ta. Ile dziur jest w koszulce? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. Tam, dobra. Czasami trzeba myśleć trójwymiarowo. 23. No Boże.
20. Znaczy 2 dodać 3 równa się 6. Coś się. 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Ja pier... Inne równania były błędne. <laughs> Ja. Pomóż samochodowi przejechać przez most. Ty... Po prostu przytrzymam most na tą dziurę. Dobra, co dalej? Uff, to było niebezpieczne. No było niebezpieczne, ale trzeba. Boże, co tu za zombiaki frankowe. Zamknijcie oczy. Pomóż mu dostać się do samochodu, żeby mógł uciec przed zombie. Ja! Po prostu trzeba było uciec, bo facet uratowany, gratulacje. Otwórz napój. Otwórz. A, po prostu musiałam potrząsnąć, żeby się rozgazował. Tak bardzo nagozował, żeby na zdrowie, żeby wyleciał. Dziękuję. Gdzie nad tym tekstem jest kod? What? Czasem to pytanie trzeba dopasować do odpowiedzi. Czekajcie, widzowie. Dobra, jesteśmy. Nie wiem, o co chodziło, ale okej. To pestka dla takiego spryciarza jak ty, no. Spryciarza jak ja. Jest zbyt ciemno, nie mogę znaleźć mojego kota. A lampki z tego, aha, ja nie mogę. Wow, kolejny raz UI przychodzi na ratunek. Co? Dojdź do mety, zanim skończy się czas. Po prostu klikam czas, żeby było więcej czasu. Chwilunia, czy to jest legalne? No nie wiem właśnie. Musimy się przygotować na wizytę gości.
No dawaj! Boże święty, no dawaj te kubki myć! Myj te kubki. Myj te kubki, nie? Myj kubki. Myj kubki, umyj te kubki! Przygotowanie dla gości. Ale błyszczą. Błyszczą. Gdzie jest mój królik? Króliczku. Ja pier... Jesteś tym, co jesz. What the... 15 razy. Nie rozumiem. Czekajcie. Dobra, widzowie, jak chcecie więcej takich zagadek, które mi łamią mózg, to zostawcie łapkę w górę. Jesteśmy na 42, więc, ale jednego zadania nie zrobiliśmy. 18, ale jak chcecie więcej takich materiałków, kanałków, to zostawcie łapkę w górę, a my kończymy, no i cześć!